Mniej więcej podobny wynik jak Mateusza Lisowskiego, który właśnie
To jest tak właśnie pod nas zrobię. No troszkę pyłku mam tu jednego kamyczka i chuj, stracę 3 sekundy, ja to nadrobię na prostej, nie? Tu przy dupce.
Może dobrze.
Mateusz, jesteśmy po memoriale Janusza Kuliga, Mariana Bublewicza, twoja domowa impreza i pokazałeś się z bardzo dobrej strony.
Tak, fajnie, cieszę się bardzo. Był pełen ogień na trasie. Razem z Darkiem pojechaliśmy wyśmienite zawody. Pomimo tego, że nie dysponowaliśmy najlepszym sprzętem, bo <laughs> niestety samochód, którym mieliśmy jechać na początku, uległ awarii, więc na szybko musieliśmy coś skombinować. I dziękuję Krzysztofowi Wiklińskiemu, który wypożyczył mi samochód i samochód dojechał do końca, choć te ostatnie dwa odcinki jechaliśmy bez tylniego napędu, czyli jechaliśmy tak naprawdę ośką, bo od razu zmieniliśmy dyfer na starcie. Ale tak to wszystko poszło zgodnie z planem.
Bez błędów. No i wygrana. O to chodzi.
Od dłuższego czasu pojawiają się informacje w świecie wirtualnym, że planujesz starty w rajdach samochodowych, przesiadka z wyścigów do rajdów. Jakie są plany na ten sezon?
Tak, to prawda. Bardzo mocno myślimy o RSMP, dlatego że to zawsze było moją pasją. Tak? Od dziecka chciałem jeździć w rajdach. Akurat nie miałem możliwości i teraz jeżeli pojawiła się taka możliwość, to chcę jak najlepiej ją wykorzystać, jak najlepiej się przygotować. Na chwilę obecną plan jest od połowy sezonu, dlatego że jeszcze nie znam tego świata rajdowego. Trzeba go poznać, zebrać doświadczenie. Na chwilę obecną brakuje mi go i po prostu nie chcę być słynnym dzwonnikiem z Krakowa, dlatego jeszcze muszę chwileczkę pojeździć i poczekać i to wszystko przyjdzie samo.
Czyli pojawisz się na trasach rajdowych samochodowych Mistrzostw Polski od rajdu?
Od rajdu rzeszowskiego pojedziemy tam prawdopodobnie zerówką, o ile się uda, ale na pewno w tym roku chcielibyśmy zahaczyć Nadwiślański, Dolnośląski, Armałów.
Auta otwierającego, czy już jako...
Nie, już jako stawka, rywalizując z innymi kierowcami. Jeszcze zobaczymy tak naprawdę. Na pewno następny rok będzie pełny sezon, prawdopodobnie będzie to Proto, ponieważ byłem ostatnio pana Wiesława Steca i niesamowicie podoba mi się jego zaangażowanie w budowę tych samochodów i widać serce, które pan Wiesław w to wkłada i naprawdę samochód wygląda wyśmienicie. Też miałem okazję jechać takim samochodem i no jest różnica. Jest naprawdę duża różnica w porównaniu do Lancera czy do innych samochodów czteronapędowych. Oczywiście nie mówimy o R5, bo to jest jakiś kosmos budżetowy, prawda? 5 minut. Chciałem Wam bardzo wszystkim podziękować za kibicowanie na trasie. A najbardziej chciałbym podziękować Krzysztofowi Wiklińskiemu, który wypożyczył mi samochód, bo start w memoriale tutaj 10. jubileuszowym stał pod wielkim znakiem zapytania, także Krzysztof, bardzo dziękuję.
No i przyzwyczajaj się, sezon rajdowy przed tobą. Pan Andrzej Borowiczka chciał przekazać dwa puchary i powiedzieć.